Witajcie w kolejnym odcinku Polish Castle Podcast. Dziś zabierzemy Was w podróż do serca Jury Krakowsko-Częstochowskiej, gdzie wśród wapiennych skał wznoszą się potężne ruiny zamku Ogrodzieniec. To miejsce przesiąknięte legendami, historią i niezwykłą atmosferą. Poznacie losy zamku, który przeżył najazdy, rozkwit i upadek, a dziś przyciąga tysiące turystów i być może duchy dawnych mieszkańców. Gotowi na kolejną wyprawę w czasie? Zaczynamy! Na południu Polski, wśród wapiennych ostańców Jury Krakowsko-Częstochowskiej, majestatycznie wznoszą się ruiny zamku Ogrodzieniec. Już z daleka dostrzec można białe, poszarpane mury, które zdają się wyrastać prosto ze skał. To miejsce od wieków rozpala wyobraźnię, zarówno badaczy, jak i turystów. Zamek Ogrodzieniec to nie tylko zabytek, to także przestrzeń, gdzie przeszłość miesza się z legendą. Jedna z najsłynniejszych opowieści dotyczy czarnego psa, widmowego stworzenia, które ma strzec ukrytych skarbów i błąkać się po ruinach w księżycowe noce. Mieszkańcy okolicznych wsi przysięgają, że widzieli jarzące się oczy w ciemnościach i słyszeli głuche szczekanie dobiegające zza murów. Według legendy czarny pies to duch Stanisława Warszyckiego, XVII-wiecznego magnata, znanego z bezwzględności wobec chłopów. Po śmierci nie zaznał spokoju i powraca w postaci psa z łańcuchem przy szyi, włócząc się po zamkowych dziedzińcach. Ta opowieść, choć budzi grozę, przyciąga odwiedzających, zwłaszcza miłośników zjawisk nadprzyrodzonych. Ale Ogrodzieniec to znacznie więcej niż tylko legenda. To historia Polski wpisana w kamień. Zamek był świadkiem wojen, buntów i przemian ustrojowych. W kolejnych minutach poznamy jego burzliwe dzieje, od średniowiecznego grodu po renesansową rezydencję i wreszcie malowniczą ruinę, która przetrwała wieki. Historia Ogrodzieńca sięga głęboko w mroki średniowiecza. Pierwsze ślady osadnictwa w tym rejonie pochodzą jeszcze z czasów plemion słowiańskich, jednak to XIII wiek przyniósł narodziny murowanej warowni. Zbudowana na wapiennych skałach, nowa forteca miała nie tylko zapewniać bezpieczeństwo, ale także pełnić rolę strategiczną, kontrolując szlaki handlowe łączące Kraków z Wielkopolską. Pierwsza znana wzmianka o zamku pojawia się w dokumentach z roku 1386, kiedy to warownia należała do rodu Włodków herbu Sulima. To właśnie oni nadali zamkowi jego charakterystyczny wygląd. Gotyckie mury z wieżami obronnymi i basztami, wkomponowane w surową formę ostańców skalnych. Dzięki naturalnym formacjom zamek był niemal nie do zdobycia. Skalne ściany pełniły rolę naturalnych bastionów.
W tamtym czasie zamek był centrum lokalnej władzy i miejscem schronienia dla okolicznej ludności. W jego murach gromadzono zapasy, dokumenty i kosztowności. Otaczała go sieć umocnień i murów obwodowych, a do wnętrza prowadziła jedna, solidnie broniona brama. Nie brakowało jednak zagrożeń. Okres średniowiecza obfitował w konflikty, zarówno lokalne, jak i ogólnokrajowe. Mimo to Ogrodzieniec przetrwał najazdy i pozostawał ostoją stabilności w regionie, który wielokrotnie zmieniał właścicieli i granice. To właśnie w tym okresie zamek zyskał reputację twierdzy nie do zdobycia. Wiek XVI przyniósł Ogrodzieńcowi okres świetności, jakiego wcześniej nie znał. Właścicielami zamku zostaje wówczas wpływowa rodzina Bonerów, bankierów, kupców i doradców królewskich, wywodzących się z bogatego mieszczaństwa krakowskiego. Najbardziej znanym z nich był Seweryn Boner, człowiek renesansu, doskonały organizator, fundator i mecenas sztuki, który w roku 1532 przejął warownię i przekształcił ją w nowoczesną rezydencję o charakterze renesansowym. To właśnie za jego panowania zamek zyskał imponującą formę, która do dziś budzi podziw wśród zwiedzających. Z dawnej gotyckiej twierdzy wyrosła monumentalna siedziba magnacka, łącząca funkcje obronne z wygodą życia dworskiego. Powstały arkadowe dziedzińce, przestronne komnaty z ozdobnymi kominkami, bogato zdobione sklepienia, logie oraz galerie wzorowane na architekturze włoskich pałaców miejskich. Bonerowie sprowadzali architektów i rzemieślników z całej Rzeczypospolitej, Niemiec, a nawet z samej Italii, co nadało zamkowi unikalny, kosmopolityczny charakter. Wzorce czerpano z budowli florenckich, ale również z zamków francuskich, czego efektem była elegancja połączona z potęgą militarną. Mury zostały umocnione, ale jednocześnie ozdobione renesansowymi fryzami, kartuszami z herbami oraz kamiennymi portalami. Zamek w tym okresie stał się centrum życia politycznego i kulturalnego Jury Krakowsko-Częstochowskiej. Odbywały się tu wystawne uczty, koncerty lutni i skrzypiec, narady z udziałem królewskich wysłanników, a także pokazy fechtunku i łucznictwa. Przebywała tu śmietanka szlachty małopolskiej, duchowieństwa oraz kupców z Krakowa. Renesansowa przebudowa sprawiła, że Ogrodzieniec stał się jedną z najnowocześniejszych rezydencji magnackich w koronie Królestwa Polskiego. Niestety, ten czas dobrobytu miał się wkrótce zakończyć. Już w kolejnym wieku zamek stanie się celem obcych wojsk i będzie musiał stawić czoła kataklizmom historii. Ale o tym w następnych wersach naszej opowieści. XVII wiek przyniósł Ogrodzieńcowi czas burzliwy i dramatyczny. Po okresie renesansowej świetności zamek staje się świadkiem wojen, oblężeń, pożarów i stopniowego upadku.
Historia tego okresu to opowieść o ludzkiej determinacji, ale też o bezlitosnym działaniu sił historii i natury. Pierwszy cios nadszedł w czasie potopu szwedzkiego. W roku 1655 Ogrodzieniec został zaatakowany i zajęty przez wojska szwedzkie. Mimo solidnych umocnień i trudnego położenia, zamek nie oparł się nowoczesnej artylerii. Szwedzi splądrowali wnętrza, zniszczyli cenne wyposażenie, a część struktur, zwłaszcza dachy i wieże, została doszczętnie spalona. Po wycofaniu się wojsk najeźdźcy, zamek przez jakiś czas próbował podnieść się z ruin. Jednak brak środków, zmiana właścicieli oraz ogólny kryzys Rzeczypospolitej sprawiły, że rozpoczął się proces jego nieuchronnego upadku. W roku 1694 kolejny pożar zniszczył znaczną część zabudowań, w tym część rezydencyjną. Zamek, choć wciąż imponujący, przestał być zamieszkały na stałe. Nowi właściciele, rody Męcińskich i Rękiewiczów, nie byli już zainteresowani odbudową w stylu minionych epok. Utrzymanie tak wielkiej warowni stawało się nieopłacalne. Elementy wyposażenia wywożono, część materiałów budowlanych rozebrano i wykorzystano w innych rezydencjach. Ogrodzieniec z twierdzy i rezydencji przeistaczał się powoli w malowniczą ruinę. Jednak mimo dramatycznych zniszczeń, mury zamku przetrwały. Ich potężne kontury nadal dominowały nad krajobrazem Jury Krakowsko-Częstochowskiej. Z czasem zaczęły inspirować poetów, malarzy i wędrowców, którzy dostrzegli w ruinie nie tylko świadectwo przeszłości, ale także piękno przemijania. Wiek XIX przyniósł zupełnie nowe spojrzenie na ruiny Ogrodzieńca. Choć zamek nie pełnił już funkcji rezydencjonalnych ani wojskowych, jego monumentalne pozostałości zaczęły fascynować poetów, malarzy i podróżników, którzy w duchu romantyzmu odnajdowali w nich nie tylko ślady przeszłości, lecz także metafizyczną głębię i piękno przemijania. Zamek, położony malowniczo na wapiennym wzniesieniu, wśród skał i jaskiń Jury Krakowsko-Częstochowskiej, stawał się symbolem minionej potęgi i utraconego świata. W dobie zaborów, gdy Polska zniknęła z mapy Europy, ruiny Ogrodzieńca zaczęły pełnić funkcję niemego świadka narodowej historii i przypomnienia o świetności Rzeczypospolitej. Ich obecność w krajobrazie była aktem oporu wobec zapomnienia, a każdy kamień zdawał się opowiadać historię o dawnych czasach. Artyści epoki romantyzmu, tacy jak Artur Grottger, Juliusz Kossak czy Napoleon Orda, znajdowali w ruinach inspirację do tworzenia dzieł pełnych melancholii, dumy i tęsknoty za minionym światem. Pisarze, zarówno polscy, jak i zagraniczni, umieszczali Ogrodzieniec w tle swoich opowieści, widząc w nim przestrzeń tajemniczą, pełną echa minionych wieków, duchów rycerzy i niewyjaśnionych historii.
W tym czasie rozpoczęto także pierwsze próby dokumentowania zamku. Powstawały rysunki techniczne, plany, opisy i inwentarze. Grupy inteligencji krakowskiej odwiedzały ruiny, prowadząc badania i organizując wycieczki krajoznawcze. Pojawiły się pierwsze fotografie, dzięki którym możemy dziś zobaczyć, jak wyglądały ruiny Ogrodzieńca jeszcze przed większymi rekonstrukcjami. Zaczęto też rozważać potrzebę ochrony zabytku, nie tylko jako śladu historii, ale także jako miejsca o walorach estetycznych i emocjonalnych. Dla romantyków zamek nie był już tylko pozostałością po dawnej twierdzy. Stawał się miejscem duchowego spotkania z historią, przestrzenią refleksji i kontemplacji. Wśród porośniętych trawą dziedzińców, pękniętych sklepień i osypujących się murów odnajdywano nie tylko przeszłość, ale również nadzieję na przyszłość wolnej Polski. Zamek stał się symbolem nie tylko straty, lecz także siły trwania. Wiek XX przyniósł dla Ogrodzieńca kolejną odsłonę jego historii. Tym razem już nie jako twierdzy czy romantycznej ruiny, lecz jako obiektu dziedzictwa kulturowego, który coraz częściej przyciągał uwagę konserwatorów, filmowców, turystów i badaczy. Zamek zyskał nową rolę. Stał się symbolem trwania w zmieniającym się świecie oraz przestrzenią, w której przeszłość spotyka się z nowoczesnością. Na początku wieku zamek nadal znajdował się w stanie postępującej ruiny. Choć wzbudzał ogromne zainteresowanie, brakowało środków finansowych i instytucjonalnych do prowadzenia kompleksowych prac zabezpieczających. Dopiero po zakończeniu II wojny światowej, a szczególnie w latach 50. i 60., podjęto decyzję o jego częściowej rekonstrukcji i adaptacji do celów turystycznych. Prace te polegały głównie na zabezpieczeniu najbardziej zagrożonych fragmentów murów, udostępnieniu dziedzińców dla zwiedzających oraz stworzeniu infrastruktury umożliwiającej bezpieczne poruszanie się po terenie ruin. W tym samym czasie rozwijała się LegendaCzarnegoPsa, który według miejscowych wierzeń miał być duchem dawnego właściciela, okrutnego kasztelana, nawiedzającego ruiny po zmroku. Ta opowieść, choć pełna grozy, stała się częścią lokalnej tożsamości i atrakcją przyciągającą poszukiwaczy wrażeń. ZamekOgrodzieniec stał się idealnym tłem do opowieści o duchach, rycerskich klątwach i zagubionych skarbach. Od lat 70. XX wieku zamek zaczął coraz śmielej wkraczać do polskiej i zagranicznej popkultury.
Służył jako plan filmowy dla wielu produkcji historycznych i fantastycznych. Kręcono tu między innymi sceny do Janosika, rękopisu znalezionego w Saragossie, oraz Zemsty w reżyserii Andrzeja Wajdy. W bardziej współczesnych czasach Ogrodzieniec zyskał międzynarodowy rozgłos dzięki serialowi Wiedźmin produkcji Netflixa. To właśnie tutaj zrealizowano widowiskową scenę bitwy pod Sodden. Zamek stał się także centrum wydarzeń kulturalnych, turniejów rycerskich, festiwali historycznych, koncertów i rekonstrukcji bitew. Wieczorne spektakle, światło-dźwięk, iluminacje i multimedialne pokazy przyciągały tłumy turystów, a sam obiekt zyskał nowe życie jako żywe muzeum i sceneria dla działań artystycznych. Dziś Ogrodzieniec to nie tylko zabytek, to także marka i symbol całego regionu Jury Krakowsko-Częstochowskiej. W drugiej połowie wieku podjęto kolejne działania konserwatorskie, tym razem bardziej świadome, uwzględniające zarówno ochronę autentyzmu materiału, jak i potrzeby turystyki masowej. Stworzono ścieżki edukacyjne, tablice informacyjne, wirtualne rekonstrukcje oraz punkty widokowe. Zamek stał się ważnym elementem edukacji historycznej, wciągając kolejne pokolenia w świat średniowiecza, rycerskich ideałów i architektury obronnej. Wiek XX był więc czasem ponownego odkrywania Ogrodzieńca, już nie jako zapomnianych ruin, lecz jako miejsca dynamicznie wpisanego w kulturowy krajobraz współczesnej Polski. Historia zamku zyskała nowe rozdziały, a jego mury stały się świadkiem nie tylko dawnych bitew, ale i nowoczesnych narracji. Współczesny zamek Ogrodzieniec to coś znacznie więcej niż malownicza ruina, to tętniące życiem centrum kultury, edukacji i turystyki, które przyciąga setki tysięcy gości rocznie. Położony na szczycie wapiennego wzgórza, w sercu Jury Krakowsko-Częstochowskiej, zamek stanowi perłę szlaku Orlich Gniazd, jednej z najważniejszych tras turystycznych w Polsce. Mimo upływu wieków, ruiny wciąż wywierają silne wrażenie. Monumentalne ściany, wąskie przejścia, wysokie wieże i rozległe dziedzińce zapraszają do odkrywania tajemnic przeszłości. Dzięki systematycznym pracom konserwatorskim i inwestycjom w infrastrukturę, Ogrodzieniec jest dziś w pełni przystosowany do przyjęcia zarówno indywidualnych turystów, jak i zorganizowanych grup. Zwiedzający mogą eksplorować wnętrza ruin, wspinać się na punkty widokowe, odwiedzać wystawy multimedialne oraz uczestniczyć w warsztatach edukacyjnych. Dla dzieci przygotowano interaktywne ścieżki z zagadkami i animacjami, a dla dorosłych trasy tematyczne śladami rycerzy, alchemików i duchów.
Niezwykle popularne są wydarzenia plenerowe odbywające się na terenie zamku. Nocne zwiedzanie z pochodniami, rekonstrukcje historyczne, festiwale średniowieczne, koncerty oraz spektakle teatralne. Dzięki odpowiedniemu oświetleniu i nagłośnieniu ruiny stają się nie tylko sceną, ale i żywym uczestnikiem tych widowisk, tworząc niepowtarzalny klimat. Ogrodzieniec odgrywa także istotną rolę w edukacji historycznej i regionalnej. Współpracuje z muzeami, szkołami, uniwersytetami i organizacjami pozarządowymi, promując wiedzę o historii Polski, średniowiecznej architekturze oraz kulturze materialnej. Prowadzone są warsztaty archeologiczne, lekcje żywej historii, a także badania naukowe dokumentujące zmiany w strukturze zamku oraz w otaczającym go krajobrazie. Zamek stanowi również przedmiot zainteresowania miłośników legend i zjawisk paranormalnych. Organizowane są specjalne noce z duchami, podczas których przewodnicy opowiadają o czarnym psie, niewidzialnym więźniu i przeklętym alchemiku. Choć historie te traktowane są z przymrużeniem oka, stanowią ważny element lokalnego folkloru i pomagają budować emocjonalną więź odwiedzających z miejscem. W obliczu rosnącej liczby turystów i zmian klimatycznych, zarządcy zamku stają dziś przed nowymi wyzwaniami. Wprowadza się rozwiązania z zakresu zrównoważonej turystyki, ograniczenie ilości jednorazowych odpadów, instalacja paneli słonecznych, monitorowanie erozji murów i ochrona bioróżnorodności wokół zamku. Pojawia się również temat digitalizacji. Przygotowywane są wirtualne spacery, aplikacje z rozszerzoną rzeczywistością oraz cyfrowe rekonstrukcje wnętrz. ZamekOgrodzieniec trwa zatem jako żywy organizm łączący przeszłość z teraźniejszością i wybiegający w przyszłość. Dla jednych to miejsce fascynującej przygody, dla innych przestrzeń refleksji nad historią i przemijaniem. Dla wszystkich jednak pozostaje symbolem siły, trwania i piękna zaklętego w kamieniu. Dziękujemy, że byliście z nami w tej niezwykłej podróży przez wieki, mury i legendy Zamku Ogrodzieniec. Od średniowiecznych początków, przez czasy świetności i zniszczenia, aż po dzisiejsze dni, to miejsce wciąż żyje historią i emocjami. Jeśli podobał Ci się ten odcinek, nie zapomnij zasubskrybować Polish Castle Podcast, zostawić opinii i polecić nas znajomym. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. A jeśli kiedyś odwiedzisz Ogrodzieniec, daj się ponieść opowieści zaklętej w kamieniu.